Betlejemskie Światło Pokoju zostało rozpalone pod koniec listopada w Grocie Narodzenia w Betlejem. W tym roku pierwszy raz nie rozpaliła go austriacka dziewczynka, bo tak to zawsze się odbywało, natomiast rozpaliła je dziewczynka pochodząca z Betlejem. Następnie ten lampion przekazała do austriackich linii lotniczych i tam z Tel Awiwu to światło dotarło do Austrii. W Austrii odbyło się ekumeniczne przekazanie tego światła. Ten lampion trafił do organizacji skautowych z całej Europy, między innymi do skautów słowackich i to skauci słowaccy w niedzielę trzynastego grudnia na Łysej Polanie przekazali to światło Związkowi Harcerstwa Polskiego. Następnie odbyła się uroczysta msza święta na Głodówce, tam gdzie się znajduje kaplica Betlejemskiego Światła Pokoju, i stamtąd światło powędrowało na Wawel i na Jasną Górę.
Witamy serdecznie w naszych skromnych, ale gościnnych progach.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, księże redaktorze, witam serdecznie.
Witamy serdecznie Związek Harcerstwa Polskiego, swojego przedstawiciela, dobrze nam znanego w środowisku częstochowskim. Dziękujemy za, za zaszczycenie nas tą piękną, wieloletnią ideą przekazania tego, co jest naj, najcenniejsze. Światło światłem to jest tylko znak, ale przekazania nam pokoju. Wy jesteście rzecznikami pokoju.
W tym roku hasłem Betlejemskiego Światła Pokoju jest światło służby. Światło służby szczególnie ze względu na okres trwający zagrożenia epidemicznego, ponieważ ten rok rzeczywiście dla harcerek i harcerzy był rokiem wytężonej służby. Podejmowaliśmy bardzo wiele działań mających na celu zapobieganie skutkom pandemii, przeciwdziałanie temu wszystkiemu, co się działo dookoła nas. No i wierzymy, że udało nam się chociaż w jakiejś części sprostać temu zadaniu. Pan Jezus nie narodził się w centrum ówczesnej Palestyny, w centrum ówczesnego świata, narodził się w Betlejem, w małej zapomnianej wiosce, ale narodził się tam dlatego, żeby się narodzić w centrum ludzkich serc. I tym światłem chcemy razem z Nim, za Jego pośrednictwem rozświetlać te mroki, których jest niestety wiele, ale wierzymy, że światło jest silniejsze, ponieważ mroku się nie da podzielić. Natomiast światłem można się dzielić bez końca. I dlatego na ręce księdza redaktora, dla całej niedzieli e, przekazuję właśnie to światło z najserdeczniejszymi życzeniami, aby Pan Jezus się rodził w sercu księdza redaktora i w sercach całej niedzieli.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękujemy. To bardzo zobowiązujące dla nas.
Jest to światło pokoju, pokoju, które mamy zanosić wszędzie i wszystkim, bez względu na to, kto to jest, co to jest za miejsce. Jeżeli ktoś tylko chce przyjąć to światło, to naszym zadaniem jest mu to światło przekazać. Jest to też światło braterstwa, jest to też światło miłości, światło nadziei. Ideą Betlejemskiego Światła Pokoju jest to, aby ono docierało do wszystkich ludzi którzy tego światła potrzebują w sposób szczególny. Staraliśmy się zawsze dotrzeć do osób samotnych, chorych, do szpitali, do domów opieki. Niestety w tym roku jest to mocno utrudnione, dlatego jeszcze bardziej łączymy się z tymi osobami, z tymi miejscami w sposób duchowo, ale na szczęście udało nam się nie zaprzestać tej wielkiej sztafety betlejemskiej i to światło roznosimy tam, gdzie tylko możemy.
Może dlatego brakuje na świecie pokoju, tego, tej bezcennej wartości, dlatego że brakuje po prostu światła, bo ludzie żyją w ciemnościach, czy w ciemnościach grzechu, czy w ciemnościach właśnie egoizmu, też zapatrzenia w siebie. Więc jest nadzieja. Dziękuję za to, że Pan się tym podzielił. Podzielił się tym, co bezcenne, a my sobie przypominamy jako ludzie wiary, tu szczególnie w, ro-, w rodzinie redakcji Tygodnika Katolickiego Niedziela, że pokój to jest taka wartość, która płynie bezpośrednio z chrześcijańskiego przesłania. Chrześcijanin, człowiek wiary Chrystusowy to jest rzecznik pokoju w tym także bardzo podzielonym świecie. Dziękuję serdecznie za, za to, że nas Pan zaszczycił tym pięknym znakiem. Wpisujemy się w ten cały świat, który przyjmuje, w tą wielką sztafetę właśnie.
W wielką sztafetę.
I przekazuję to oczywiście na ręce wszystkich redaktorów. Do pięknym, godnym miejscu to światełko pokoju betlejemskie umieścimy.